No siema. <laughs> O, ogółem, <laughs> to co się teraz stało, po prostu jest niesamowite. Ja nie wiem po co w sumie, ale kurwa wam to nagram, no ogółem. <laughs> Jak ostatnio te streamy robiłem, co nie, to ja sobie udostępniam. I kurwa, ktoś uznał, że się reklamuje. <laughs> Kurwa, na grupie jakaś raszpla nagle pisze, że o, że się reklamujesz, kurwa, bo streama udostępniał, żeby ktoś sobie mógł obejrzeć, kurwa. <laughs> O, beka. O, ja pierdolę. Nie, mnie zastanawia, po chuj, co cię to interesuje, kurwa, no. Może się reklamuje, może nie, kurwa. Ja sobie udostępnię, jak ktoś sobie będzie, to sobie będzie oglądał. <laughs> Ja jebie, kurwa, świat jest mały. O, ironia. O, no i ogółem, a propos streamów, myślę, że tak, nie wiem, że za niedługo mogę nagrać wam jeszcze Warframe'a, bo go zainstalowałem i jakąś inną jeszcze gierkę chyba tam miałem. Więc możecie się spodziewać Warframe'a za niedługo, bo już mi się zainstalował, już tam trochę porobiłem rzeczy, więc no, tego. O kurwa, nie, no ta sytuacja mnie rozjebała teraz. Reklamuję się, bo streama udostępniam, żeby ktoś sobie mógł obejrzeć, kurwa. Beka, naprawdę. O, się mi potem dziwić, że na grupy nie wchodzę, na żadnych grupach nie chodzę i z ludźmi nie siedzę, bo kurwa, tak, bo takie osoby się trafiają. O, ja pierdolę, śmiesznie. Dobra. No to ogółem, no a propos, no, streamy, czyli Warframe, chciałem powiedzieć Warzone, what the fuck. Warframe będzie za niedługo, może, no, coś tam będzie, kurwa. Się możecie spodziewać. Elo.